Robiłem 200 pompek dziennie przez 14 dni. To rezultaty. Mam nadzieję, że kadr będzie podobny jak za pierwszym razem, żeby to było miarodajne. Barki 117 bez zmian. Barki 115. 98,5. W klatce 97. W pasie na wypuszczonym 2. Na wypuszczonym brzuchu 82. Jest centymetr więcej w łapie.
36.
O kur... ale mało. 35. No, to by było na tyle.